Badania, z których wynika, że po raz pierwszy w historii tych badań Polacy są bardziej zadowoleni ze swojego nie tylko życia, ale też ze swojego stanu materialnego, chociaż Polacy, jak wiemy, lubią narzekać, prawda? No, po prostu mamy to we krwi, że bardzo często jesteśmy malkontentcy, nawet jeżeli rzeczywistość wokół nas jest słoneczna i miła. Także tym bardziej się cieszę z tego, ponieważ nie da się oszukać takiej opinii, takiej rzeczywistości i ważne, że Polacy w ten sposób wyrazili swój pogląd na temat rzeczywistości. A drugie badania są jeszcze bardziej konkretne, ponieważ dotyczą bardzo prostego pytania, czy jesteś gotowy do wyjazdu za lepszą pracą za granicę. Na tak zadane pytanie tylko 12% Polaków, najniżej w historii badań ostatnich wielu lat, odpowiedziała, że są gotowi do wyjazdu za granicę. To mnie szczególnie cieszy. Widzę, że ludzie więcej widzą swoje perspektywy rozwoju, a mi w planie na rzecz odpowiedzialnego rozwoju przede wszystkim chodzi o miejsca pracy, o jak najniższe bezrobocie, o repolonizację, ale również o to, żeby ludzie jak najwięcej zarabiali.
Czy państwo, ustawodawcy i rząd powinni pomagać polskim przedsiębiorcom, polskiemu przemysłowi, czy wystarczy, żeby nie przeszkadzali? A jeśli nie przeszkadzali, to jak to zrobić?
Ani jedno, ani drugie, pani redaktor, ponieważ z jednej strony państwo nie jest po to, żeby wyręczać przedsiębiorców. Właśnie przedsiębiorcy są tą taką grupą, która podejmuje ryzyko, grupą, która bardzo ciężko czasami pracuje, ryzykuje swoim własnym majątkiem i dlatego na nich buduje się w dużym stopniu cała gospodarka czy przemysł, tak jak tutaj rozmawiamy na forum przemysłowym. Ale z drugiej strony oczywiście, że jest tak, że najbardziej nowoczesne państwa świata wspierają w najrozmaitszy sposób swoich przedsiębiorców, ale wspierają to nie znaczy ich wyręczają. Wspierają to znaczy na przykład pomagają poprzez dyplomację ekonomiczną zdobywać nowe rynki. Wspierają to również pomagają w pewnych inwestycjach. Ale nie chciałbym, żeby powstało takie wrażenie, że my wspieramy wszystkich przedsiębiorców. Nie, przedsiębiorcy najlepiej dbają o siebie sami i oni wiedzą, gdzie są te rynki, które chcą jako kolejne podbić. Ale też warto, żeby od czasu do czasu pamiętali o tym, że w ramach Polskiego Funduszu Rozwoju mamy specjalny fundusz dedykowany na to, żeby pomagać przedsiębiorcom w kupowaniu spółek za granicą, spółek, które są czasami ich konkurentami. Czyli to, co firmy zagraniczne robiły wobec nas w latach 90., my teraz jesteśmy gotowi odwrócić te wektory i wspierać, tak jak firma Wielton na przykład kupiła swoich konkurentów we Francji i we Włoszech. Gratulacje. I my chcemy w ten sposób również pomagać przedsiębiorcom, ale Ważne jest, żeby rozumieć tą logikę współpracy między przedsiębiorcami a państwem, administracją centralną, a nie jest to logika wyręczania przedsiębiorców, tylko inteligentnego, umiejętnego wspierania w niektórych obszarach.
Pan premier przedstawił tą konstytucję dla biznesu. Jaki jest oddźwięk? Czy biznesmeni mówią, że coś by tam zmienili? Jak reagują na to?
Jest bardzo dobry oddźwięk, jeśli chodzi o Konstytucję dla biznesu. Dzisiaj miałem okazję przedstawiać Konstytucję dla biznesu na Radzie Dialogu Społecznego. Rada Dialogu Społecznego skupia zarówno pracowników poprzez związki zawodowe i różne zrzeszenia, ale również związki przedsiębiorców i pracodawców. I była to konstruktywna krytyka, ale naprawdę bardzo konstruktywna i dostrzeżono bardzo wiele pozytywnych stron. Zwrócono uwagę na kilka aspektów, na tym polegają konsultacje. Bardzo się cieszę z tej rozmowy, z tych konsultacji. Rada Dialogu Społecznego to jest dla mnie niezwykle kluczowy partner i generalnie jest bardzo pozytywny odbiór Konstytucji dla biznesu.